I witam z tej strony Mariusz albo ACPETV. To jest kolejny odcinek Farming Simulator 25, ale to usługi rolnicze. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. No i się widzimy w kolejnym odcinku. A w dzisiejszym odcinku, kochani widzowie, będziemy mieli nawóz musimy dać, bo taką zlecenie dostaliśmy. Jeśli będzie nawóz dawany, muszę kurczę kupić kombajn do fasolki albo wynająć, bo mam takie miejsce zlecenia. No i zapraszam was do subskrypcji. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, ale się postaram, żeby nie trwał za długo. Widziałem, któryś z was ma Farminga 25. Kurczę, nie wiem. No, ten kawałek pola jest. Myślałem, że mniejsze, ale to takie większe te pole. Owie. Jak tam u was ogólnie słychać, widzowie? Ciekawe, że mi nawozu starczy. Ciekawe, czy mi nawozu starczy. Nawet nie wiem, gdzie skończyłem, widzowie. O kurde. Nawet nie wiem, ile mam trup widzowie ten ukończone. Bo nie widzę. Bo tam się jest pokazane, ile procent mam skończonego pola, to mam licznik czasowy i ile czasu się nagrywa. O kurde. Widzowie, zapraszam do subskrypcji kanału, no i zapraszam na odcinek do mojego kolegi, w którym wystąpiłem, fajną serię nagrywa. Linki będą w opisie. No i zapraszam was na drugi kanał Mariusz Wędkarstwo. Tam wkrótce będzie kolejny odcinek z wędkowana. No zwędkowana może nie, tylko pokazane tego kurde sprzętu wędkarskiego. Gdzie ten odcinek jest, widzowie? Ile to pole ma?
O, ukończonym, dobra. Co, już mamy ukończone. Nie to zarobione. No. Ukończone jest, widzowie, mamy trochę zarobione. No ale zobaczymy. No, ceny dopasujmy z bus. Czekaj, gdzie to się patrzy? Tu. Pszenica. O, pszenica, kurczę, widzowie, poszło w górę. Nie wiem, czy to czerwone to jest w dół, czy w górę. Pszenica, rzepak. Rzepak też mam w miarę dobrą cenę. 1939, 1000, najwięcej to jest za 1959 ten euro. Nawóz. O, pa, nawet widzowie nawóz. Mogę nawóz kupić i sprzedać. Nie wiem, czy to jest to kupione, to sprzedana. Nie, to jest to zakupiona. To tylko mogę kupić, dobra. Sprzedać. O, rozrobione buraki można. Dobra. Może jakieś lesiene będzie mieć znów ma z nawozem, czy nie ma. Jest na 32 pole, albo na 50. Dobra, weźmy na 32. O Boże, a nie tak daleko. To ja musimy skończoną mapę, bo nie pamięć to ja nie znam. Ciekawe, kiedy dojdzie to, co można ten, widzowie. Łapać ryby, bo to ma to jest, a tu stacja, bo może już jest? Nie wiem. Ło panie, ło panie. A jestem. Wziąłem się trochę i nowy rok. Zapraszam do drugiego kanału na temat wędkowania, jak któryś z was lubi. Ja tam lubię łapać to. 32. Ło panie. Kto mi dał prawo jazdy? Zostawcie tam kurczę widzowie na drugim kanale Mariusz Wędkarstwo 110 subów. Popijemy, może widzowie uda się nam pobić rekord na tamtym kanale niż tutaj. Tutaj bym chciał już mieć 4,5, a ciężko będzie do końca roku, ale może się uda. Na tamtym kanale bym chciał już nawet 200 mieć widzowie, a jest Najlepiej, na bardziej bym chciał 110 subskrypcji mieć. A nie dużo brakuje, bo na razie mam 103. Robi wrażenie. Co, to uschło to? Nie wiem, co to uschło czy nie? Dobra, później zobaczymy. No trochę się podnosi przez ten nawóz widzowie, jak sypiem. Nie wiem, czy to się podnosi, czy nie. To nie wiem, czy to się podniosło, czy nie. Albo mi się wydaje. No, wydaje mi się. Ile tam? 80%. 80%. Kiedy to się skończy? No, jeszcze 2% i będzie ukończone. Dobra. Mamy ukończone, widzowie. Będzie pan zadowolony. Dobra. To odebraliśmy. No i jeszcze jedne mamy tutaj nawóz. 37 pole. Dobra, 37 daleko. No a też nie tak daleko. Musimy w drugą stronę. Drugą stronę, widzowie. Zobaczymy, co tam jechać, jechać. Co, ma nowy dodatek jest do farmika. 25. Dodatek nowy i łapanie. Bo tu kawał pola jest. Dobra, pracownik to porobi, a ja zobaczę, co u mnie na umie się sieje. Muszę zobaczyć coś. U mnie tam. Dobra.
Nie będę wałował, bo to... O, jakie też, jakie spisowie, jak duże mi urosły już. Mają jeszcze coś do jedzenia? Czy nie ma? Wodę nie mają już. Pokarmu nie mają, muszę im dać pokarm. Tylko się ja mógł jaki pokarm im dać. Nic tu takiego nie mam. Pokarm, a zaraz zobaczę, co mogą zwierzęta jedzą. Dobra, właśnie kupię na jedzenie na razie kupię im. Co musiałem taki mod wkraść, żeby im piesał, że mam w garażu, widzowie, bo kurczę, od nowości tej gry nie ma takich rzeczy. Pokarm.
Rolnik.
No.
Świnie has pożyczki.
Nie.
Ei to nagrywa jaka.
No. Dobra, właśnie sklep. Musimy jedzenie kupić. Do handlu to nie. Nie, to... O kurde. Ej, chłopak. Albo trawę skosim. Może bardziej. Kupim pokarm może, a to mam kury. Dobra, widzowie, muszę kurde ten. Muszę ten, kurde. Trawy już skosić. Mam w ogóle jakąś kosarkę. Mama, nie wiem, czy mam to zbierane tego. Przyczepy samozbierającej. Kurde, nie ma. Ciężko. Traktory mam. Im pokarmu dać. Siebie musiał samozbierający kupić. Poszukam z modów, żeby tam nie szukał piosenek. Dobra, właśnie zobaczymy, pomyślimy sobie. O kurde, wcale 22.
Przepraszam, odbiło mi się. Przy siebie samo zbrający kupisz do stania. Sobie krowom dasz. Na kiszonkę. No, to mamy skończone i chyba odcinek też będziemy kończyli. Dobra, mamy odbierz na grutę. Mamy jeszcze jakiś nawóz? Nie, opryski. No to już w kolejnym odcinku. O, Wijana Bell, a to już też w kolejnym odcinku. Widzowie, dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. Widzimy się niebawem już w kolejnym odcinku, czyli za 2 dni, nie wiem, albo przerwę coś zrobię, zobaczymy. Siemano, wkrótce.